Dlaczego pan starosta teraz nie powie do mieszkańców swoim głosem: szanowni państwo, tak, zawaliłem sprawę, bo decyzja została uchylona, bo było rażące naruszenie prawa, mimo tego, że 3 tygodnie czy tam 4 tygodnie wcześniej mówiłem, że ja wszystko robię zgodnie z prawem. Jeżeli byłoby zgodnie z prawem, to wojewoda podtrzymałby decyzję i nie uwzględniłby odwołania PGKiM-u. No to jest chyba w miarę zrozumiałe, mam nadzieję, dla państwa.
Starosta nie udziela komentarza. Starosta i pracownicy i wydział przychylą się do tych uwag wojewody, tak? Postępowanie trwa, no i czekamy tutaj na zakończenie postępowania i również tutaj czekamy zgodnie z wytycznymi wojewody na uzupełnienie, wszelkie konieczne uzupełnienia, jeśli chodzi o wniosek.
Jeżeli wojewoda uchyla tą decyzję w całości, to znaczy, że to, co mówił pan starosta, nie jest prawdą. Nie chcę mówić, że jest bezczelną manipulacją opinią publiczną, natomiast no, moim zdaniem powinien się z tego wytłumaczyć. Dlaczego na pierwszym etapie nie zrobił to, co do niego należało?